Wyżywienie świata o stale rosnącej populacji przy jednoczesnej ochronie planety i zdrowia wszystkich ludzi. To wielkie wyzwanie, przed którym od 39 miesięcy stoi grupa złożona z 10 podmiotów, w tym ośrodków badawczych, uniwersytetów, firm prywatnych i organizacji rolniczych z Hiszpanii, Niemiec, Danii, Francji, Polski, Belgii, Włoch i Holandii w ramach projektu finansowanego przez UE w zakresie programu Horyzont 2020. WeLASER, jak nazywa się ten projekt, to precyzyjne narzędzie do usuwania niechcianych chwastów, które pozwala na postęp w zwalczaniu stosowania herbicydów oraz poprawę wydajności i konkurencyjności upraw, eliminując w ten sposób zagrożenia dla zdrowia i niekorzystne skutki dla środowiska związane ze stosowaniem tych produktów. Opracowany prototyp posiada autonomiczny pojazd poruszający się po uprawie i wyposażony w zaawansowany system wykrywania oparty na sztucznej inteligencji poprzez pozyskiwanie obrazów i przetwarzanie danych, co pozwala mu odróżnić i zlokalizować centrum wzrostu chwastu, który ma zostać wyeliminowany. Po zlokalizowaniu przez skaner kieruje wysokiej mocy źródło lasera światłowodowego w kierunku merystemu. Jest to koncepcja szybkiej modulacji, umożliwiająca kierowanie precyzyjnych impulsów energii w celu wysoce skutecznego zwalczania chwastów. Według promotorów projektu, prototyp jest obecnie w fazie rozwoju w celu wprowadzania ulepszeń, takich jak skrócenie czasu pracy w terenie w zakresie obsługi i podłączenia prototypu, a także obniżenie kosztów produkcji w celu osiągnięcia modelu nadającego się do wprowadzenia na rynek.